Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Kolejne programy dzisiaj, ostatnie już z tej płyty. Na początku myślałem, że będą trzy, ale ostatecznie pomyliłem się w liczeniu, ponieważ jeden z nich to podobnie jest sterownik do... czy sterownik, jakiś program do wyświetlania filmów. Także dzisiaj przyjrzymy sobie Sekrety Króla oraz Zwierzaki. Zacznijmy od Sekretów Króla. Jest to taka gra jakby, znaczy przede wszystkim dla dzieci, ale gra taka logiczno, nie wiem, logiczna z elementami eduka- edukacyjnymi. Tutaj możecie zobaczyć w recenzji autorstwa ministra Jedi'a Pawła Musiałowskiego. Wesoły Król w akcji, teraz już nikt nie zdołał ukryć brakującej górnej jedynki. E, tak, i e, ta gierka, czy raczej, nie wiem, program edukacyjny jest, e, był udostępniony przez Optimus Nexus, czyli podobnie jak e, poprzedni, moje pierwsze A B C, które widzieliśmy w poprzednim filmie. Nie ma dużych wymagań, cztery osiem sześć S X, cztery mega ramu i potrzeba Windowsa. Dobrze, i to w takim razie przejdziemy sobie teraz do samej gierki. Odpala się ona z płyty, nie ma żadnej instalacji, tak jak już widzieliśmy wcześniej. Dobrze, te przyciski już sprawdzaliśmy sobie w poprzednim filmie, także nie będę ich już klikał jeszcze raz. Przejdziemy sobie do Sekretów Króla po, po prostu.
Sekrety Króla. Multimedialna bajka dla dzieci od trzech do dziesięciu lat. Barwna i pełna przygód multimedialna baśń rozgrywająca się w epoce sympatycznego i muzykalnego króla, który swoimi melodiami z pomocą małego gracza potrafi rozbawić nawet najsmutniejszą królową. Bajka uczy dokonywania wyborów i ponoszenia związanych z nimi konsekwencji. Scenariusz i reżyseria spoczywają bowiem w małych rączkach posługujących się komputerową myszką. I tak decyzja bohatera, dobrotliwego króla, podjęta w rzeczywistości przez gracza o obcięciu gałęzi i rozpaleniu ogniska w lesie, powoduje przerwanie toku opowieści i konieczność poznania, w jaki sposób drzewko należy zasadzić i jak je pielęgnować, aby wyrosło z niego wysokie i silne drzewo. Dostosowana do psychiki dzieci żyjących w epoce programów multimedialnych, komputerowa bajka dla milusińskich pozbawiona jest elementów okrucieństwa i przemocy tak częstych we współczesnych grach. Bogata edukacyjnie zabawa pozwala zrozumieć i poznać otaczający świat. Uczy wrażliwości i zrozumienia zarówno dla ludzi, zwierząt, jak i roślin.
Dobrze, czyli to była taka prezentacja. Myślałem, że to będzie, będzie coś więcej, może chociaż jeden z tych modułów pokażę. Tak jeszcze wrócę tylko na chwilę do recenzji, bo teraz jak tego posłuchałem, to e, widać, że Paweł się bardzo mocno inspirował tym, co lektor powiedział właśnie w demie. Eee, Zaraz bym tylko znalazł jakiś taki fragment odpowiedni, bo tam właśnie tak samo pisał, że jest od tego do tego wieku, że nie ma przemocy, że jak się tam spali właśnie drzewo, no to też... Yy, mm, dobra, no, yy, aby ono rosło, a później znowu to się zetnie spali. No. Mm, także widać, że yy, potrzebował takiego trochę wsparcia. <laughs> Nie wiem, może mieli z deadline'ami problem czy coś. Mieli dużo roboty pod koniec zamykania numeru, więc pewnie ta recenzja dosyć szybko powstała. Tak się domyślam. Dobrze, to w takim razie lecimy sobie teraz dalej. Kolejny program, Encyklopedia Zwierzaki z polskiego wydawnictwa Windpol, o ile dobrze pamiętam recenzję. Więc tak, to jest taka odpowiedź, tutaj przejdziemy sobie do recenzji oczywiście, to jest taka odpowiedź na inną encyklopedię zwierząt, która się pojawiła w jednym z poprzednich numerów, Wide World of Animals. No, głównie problem był właśnie taki, że co z tego, że można sobie tam pooglądać jakieś różne ciekawe zdjęcia i tak dalej, filmiki, skoro wszystko jest po angielsku i tak naprawdę jedyna przyjemność to jest oglądanie tych, oglądanie obrazków, także tak trochę średnio. W tej recenzji jest na trzy strony, także i w ogóle jest, jest to pierwsza, pierwsza recenzja, jaka się pojawia w numerze, także nie wiem, czy było posmarowane, czy po prostu chcieli to wyeksponować, tak, w taki sposób. Z tego, co możemy wyczytać w recenzji, to to, że no, to jest taka bardziej program edukacyjny dla, dla dzieci. Nie jak tam pisali gdzieś, że, że dla biologów, czy <laughs> osób, osób, które się zajmują tak, nie wiem, może półprofesjonalnie takimi sprawami. Widzieliśmy poprzedni już program od Windpolu, to była bodajże y, historia dwudziestego wieku, y, czy okresu międzywojennego w dwudziestym wieku y, w Polsce. Także no to widać właśnie, że tak jakby styl na obrazkach jest podobny w stosunku do, do tamtej poprzedniej encyklopedii. Nawet jeśli tutaj Krzysiek Kaliszewski, który jest autorem recenzji, pisał, że jest dużo bardziej przystępna, bo nie ma właśnie tych menu Windowsowych, tylko jest generalnie wszystko jest sterowane obrazkami i tak dalej, to za chwilę zobaczymy, jeśli to będzie ta wersja demo, a nie taka prezentacja jak w przypadku Sekretów Króla. Dobrze, jeśli chodzi o wymagania, to nie mamy tutaj dużych, trzysta osiemdziesiąt sześć D X, osiem mega ramu oraz Windows. Ok, to zobaczmy. To będzie ostatni właśnie program z tej płyty.
No, zaczyna się grubo. <laughs> Intro animowane w trzy D. Witaj w świecie zwierząt. Tutaj jeszcze taka informacja, ponieważ w recenzji pisali, żeby zmienić właśnie, znaczy żeby zmienić, że najlepiej przeglądać encyklopedię w szesnastu kolorach, w szesnastu bitach raczej, czyli trzydziestu dwóch tysiącach kolorów, co też właśnie zrobiłem i zmniejszyłem trochę rozdzielczość, ponieważ inaczej byłoby widać czarne brzegi. Do, dopiero teraz tak naprawdę się zorientowałem, że większość tych filmów, które nagrywałem, to nie dobierałem odpowiedniej rozdzielczości pod prezentowany content, także teraz postaram się właśnie to naprawić za każdym razem, jak będę sprawdzał, w jakiej rozdzielczości program się uruchamia i dostosować program, znaczy dos-, dostosować wyświetloną rozdzielczość do programu, żeby no, nie było tych czarnych pasów. Dobra, to lecimy. Program demons, demo, demonstracyjny. Wykonano na potrzeby magazynu C D Action. Mm, spoko. Eee, dobrze. Czyli tak, tutaj mamy kilka możliwości. Zobaczymy, czy to wszystko będzie działać. Eee, czyli tak, to jest tak właśnie jak odpisali. Eee, znaczy tak mi się wydaje, bo w recenzji odpisali, że jest podzielone na, na trzy grupy. Tutaj widzę, tych grup jest trochę więcej.
Cześć, witamy w świecie zwierząt. Moim zadaniem jest udzielenie Ci kilku informacji, które ułatwią poruszanie się po terenie, na którym umieściliśmy nasze zwierzęta. Cały obszar podzieliliśmy na osiem części. Są to sektory A, B, C, D, E, F oraz biblioteka i szkoła. W każdym sektorze od A do F zgromadziliśmy grupę od dziesięciu do dwudziestu zwierząt. W sektorze biblioteka znajdziesz encyklopedię z mnóstwem dodatkowych informacji na temat każdego ze zwierząt. W sektorze szkoła informacje te poszerzamy o nowe szczegóły. Życzymy miłej zabawy.
Dobrze, zacznijmy może od, od A w takim razie. Mhm. Czyli tak jak opisane w recenzji jest y, z punktu widzenia właśnie zwierzęcia y, opis.
Zwykle wyglądam tak. Szara i pomarszczona skóra gruba na trzy centymetry. Jestem największym stworzeniem na lądzie. Mój wzrost sięga trzech metrów, a waga blisko czterech tysięcy kilogramów. Nosem posługuję się jak dźwigiem do podnoszenia konarów. Mam cienkie, szerokie uszy. Wachluję się nimi, kiedy jest gorąco. Afrykański słoń ma większe uszy, ale za to brak mu wypukłości na czubku głowy. Pomarszczona skóra i dwie wystające części głowy sprawiają, że wyglądam na twardego gościa. Jednocześnie mam małe, przyjazne oczy i łagodny uśmiech Monalizy. Wy też się uśmiechnijcie.
To jest właśnie fajne, że y, można usłyszeć y, czytanie tekstu, jeśli na przykład niektóre dzieci są jeszcze zbyt małe i nie potrafią czytać. Okej.
Dobrze, to myślę, że nie będę włączał tych wszystkich tekstów. To możecie sobie sami ewentualnie, tak jak mówiłem, bardzo łatwo znaleźć obrazy C D Action. Możecie sobie je właśnie ściągnąć i od-, ewentualnie odpalić. Domyślam się, że tutaj nie powinno być problemu z odpaleniem tego na nowszych Windowsach. Ewentualnie jeśli są, no to zawsze możecie w maszynie wirtualnej postawić sobie starszego Windowsa. Tak, tutaj właśnie w recenzji też było opisane, że można y, każdy obrazek zapisać do bitmapy i potem sobie ustawić na przykład jako tło pulpitu. No niestety w wersji demonstracyjnej nie mamy tej możliwości. Y, tutaj nawet nie wiem, co to jest. To chyba, tooltip się chyba wyświetlił tak na chwilkę, ale znikł zaraz. No, nie, nie wiem, co to jest. Dobrze, mogliśmy sobie posłuchać słonia. <laughs> Eee, jakiś filmik? Eee, wygląda na to, że nie ma żadnego filmu. Ale to sobie później jeszcze sprawdzę na płytce, eee, bo jeśli się odpala właśnie z płytki, to domyślam się, że całe, wszystkie asety tam są na miejscu. Eee, tak, tutaj chyba mieliśmy tylko... Nie, tutaj są jeszcze jakieś inne zdjęcia słonia. W wersji demo dane multimedialne występuje tylko przy słoniu, okej. Okay. Dobrze.
Cześć, udzielę Ci kilku informacji, które ułatwią zapoznanie się ze zwierzętami. Cześć, udzielę Ci kilku informacji, które ułatwią zapoznanie się ze zwierzętami.
Mm, dobrze, w jakiejś innej strefie coś jeszcze jest, czy... Aha, dobra. No to tak, tak właśnie się domyślałem, że będzie bardzo okrojone. Tutaj tych zwierząt dosyć dużo jest. W recenzji pisali, że około stu. Także naprawdę było, można było co robić. Tak zabawa na pół dnia mniej więcej. Okej, zobaczmy teraz. Może biblioteka? Szkoła? A, no to, to bardzo okrojona ta wersja. <laughs> Jak tylko można słonie <laughs> pooglądać sobie.
Cześć, udzielę Ci kilku wyjaśnień, które...
Może, może jednak nie. Może jednak nie tym razem. Mm, dobra, to jeszcze zanim skończymy, to przejrzę, co jest na płycie.
Papa, odwiedź nas ponownie.
No, ja raczej bym odwiedził może pełną wersję, bo wersję demo no to raczej jest w ciągu piętnastu minut można wszystko przejrzeć. Dobrze, to zobaczmy jeszcze tylko szybko, co tam jeszcze na płycie było ciekawego. Nie ta płyta. <laughs> Okej. Okay. Zwierzęta, zwierzak, okej. Czyli tak, co my tutaj mamy? A, właśnie, są, są te filmy, tak myślałem. Tak, przejrzymy może te obrazki jeszcze tak, tylko tak na szybko, czyli no, tak jak ten, tyle co tam było w encyklopedii, czyli że same, yy, same obrazki słonia. Ja bym chciał jednak te filmy zobaczyć. Dobrze, to otworzymy sobie odtwarzacz. Okej. Tak nie można przeciągać, nie. Eee, dobra, czyli idziemy sobie na E, zwierzak i następnie data. Dobra, no to lecimy po kolei. Aha, czyli dlatego się nie otworzył, ponieważ nie ma sterownika. Dobrze, yy, pomęczyłem się <laughs> dwie godziny w sumie z próbą odpalenia tych filmów na tym komputerze. Niestety nie udało mi się tego wykonać. Yy, próbowałem naprawdę różnych kombinacji i w pewnym momencie wydawało mi się, że byłem blisko, ponieważ na płycie C D Action są sterowniki do... czy sterowniki, są po prostu kodeki do Indeo, bo ten, te trzy filmiki właśnie ze słoniami są zakodowane w e, kodeku Intela Indeo. Niestety yy, ani ten kodek, który jest na płycie, ani ten, który ściągnąłem najnowszy z internetu yy, dla tej wersji Windowsa nie chciał działać. Yy, jedyne, co <laughs> mogłem właśnie zobaczyć, to taki yy, komunikat, że nie można otworzyć strumienia wideo. Więc ja się po prostu poddaję w tym momencie, ale biorąc pod uwagę, że zawsze mogę te filmy wrzucić do <laughs> filmu, który oglądacie, w sensie zmontować je później, więc teraz po prostu przejrzymy sobie te filmy i później jeszcze będzie dwa słowa na koniec.
Dobrze, czyli to na tyle, jeśli chodzi o filmy ze słoniami <laughs> z tego, z tej encyklopedii. Eee, przepraszam was jeszcze raz, że jest w taki sposób, a nie odtworzony na starym, na starym komputerze, ale e, nie chciałem już więcej tracić czasu na szukanie rozwiązania. Więc myślę, że z tego numeru będą jeszcze trzy filmy w sumie, ponieważ przejrzymy sobie tutaj e, shareware. Myślę, że będzie taki trochę dłuższy film, bo widzę, że tu jest jakiś edytor map do Quake'a, czy będę musiał sobie zorganizować Quake'a, żeby móc go wykorzystać. Jakiś edytor stron W W W, o ile się nie mylę. Teraz w K I S. <laughs> Myślę, że sporo z was kojarzy, co to jest. Następnie kolejny film myślę, że będzie z ekstrasami, czy jakieś tutaj krótkie filmiki są, czyli film na pewno będzie bardzo krótki. I potem ostatni film podsumowujący cały numer z przejrzeniem wszystkich tych rzeczy, które pominąłem w trakcie poprzednich filmów. Ja wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!